Hejka widzowie, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guysa. Ja jestem w tym bardzo słaba. I zagramy sobie w to, bo dzisiaj będziemy chyba tylko w to, bo w innym nie chcę wam pokazywać, bo to będzie bardzo to złe. Mam takiego skina Ronaldo. Takie. I patrzcie, ona nawet korki, ja się boję, bo ostatnio ja przegrałam na statek. Wiem, że to <laughs> dziwnie brzmi. Też sobie zagramy trochę w losowe gierki i trochę w inne gierki. Zobaczcie, czy się Fortnite. Tu. Mam już Fortnite'a. Czekajcie. O, na tym ja nagrywam jak co. O nie, ja odpadnę. Zrobię smuteczek. Yellow Mad. Real Madrid. Real Madrid. Ale ja wiem, że to jest klub. Nie, że ja nie wiem, że to jest klub, ale... No nie, ja wam, widzowie, ja bym się zamordowała, jakbym takiego łatwego przyszła. Rozumiecie? Wy to ja to... Ale za to stół robię. Dobrze. Znaczy źle, bo ludzie mnie cały czas podcinają. Wiem, że to jest normalne w Stumble Guysie, ale jakbym trafiła na odcinek z przewojem. Kurde! Ten... Przepraszam widzów. Bardzo. No ten, to ty jeszcze się popisz, jak na złość mi lubisz. No właśnie. No. No widzowie, jak widzicie, jestem w tym bardzo słaba w Stumble Guysie. I teraz rzadkie, epickie. Serio? Mr. Beach ten jest epicki. Ja pewnie takiego chciałam mieć. Albo na przykład wiecie, jaki jest ten fajny? Tak. Tak. Messi! O, takiego bym chciała mieć. O. A legendarny. O, ten jest fajny. Ten też jest fajny. A mityczny to ten bananek fajny. Czy on jest nagi? Albo takiego. Ale a propos skórki. Dobądź.
Zdobywaj nowe skóry. Wow. Oferty, no. Wow, odkryłam świat. Ale nasz... I dajcie znać, czy wolicie Ronaldo, czy Messi. W komentarzach oczywiście. Jak w komentarzach, piszcie komentarze. Bo moje marzenie to jest jeden komentarz. O nie. Widzowie, się przed wami upokorzę. Niestety. Cristiano Ronaldo. Czemu nie mogę? No widzowie, mówiłam, że się przed wami upokorzę. Malnie. To jest jakiś, widzicie, skandal. Ja muszę się przed wami upokorzać. No ale wcześniej mi wychodziło dobrze, ale nie odcinku, więc musicie mi wierzyć na słowo. Ej, co mnie spychasz? No ludzie mi spychali. Ej, czemu nie mogę wysyłać emotyka? Nie mogę. No widzicie, już jedna osoba przeszła, ja nawet całego świata nie przeszłam. Tak, wiem, to jest niemożliwe. Cały świat. Znaczy jest możliwe, ale jest bardzo ciężkie. Patrzcie, robicie tu, skoczycie tu. A potem to kwestia, jak wam się poszczęści. Dobra, jeszcze 10 osób, może zdążę. No ja nie mogę. Czekajcie. Wiem, że to jest głupie, co ja robię, ale emotyczka musiała być. Na pingwina upokarzającego się, czy Bumble Tree? O, ja chcę tego. O, właśnie. Na strażaka. A nie no. <laughs> Nie no, sorry. Przepraszam, że mówię, że ten, ale niestety tak jest. Troszkę takie. A gdzie ja jestem? Ty! Czemu ja zawsze tam jestem? A ten nie kurczaka. O ten, o. Amigo. O nie. Widzowie, możecie nie hejtować takiego filmu, bo coś czuję, że będą hejty. Aha. Widzowie, co wybieracie? Takie oto wolne cośko, czy takie oto szybkie cośko? A jestem chyba jedną z pierwszych osób.
A jakie to jest trudne. Będę pierwsza. Jej. No fajnie, szkieleta. Widzicie, widzowie, pierwszy. O, fajnie, ten ma auteczko. A kto jest jeszcze? O. O nie, ja chcę jakiegoś bliżej celu. No dawajcie ludzie, bo ja chcę to skończyć. No dawaj, no. No tak, mi też się zależało, no ale co wam da jakieś durne auto? Jedna osoba, błagam, żeby to była jakaś rozsądna osoba. Dziękuję bardzo. Ta osoba. Ej, ta odpadła? A, myślałam, że to nie odpadła, ale bardzo mi się podoba ten skin, szczerze. Też bym takiego chciała mieć. Jeszcze nie mam, bo ja mam tylko bardzo mało, jak widzieliście. O nie, nie. No, nie. Jakbym miała wygrać, to bym chyba nie... Bo oby to jest bardzo dla mnie. Czemu we mnie strzelasz? Ja tu nagrywam. Czemu? Za co? Za co ten gościu musiał wygrać? Za co? Co ja mu zrobiłam, że on musi wygrywać? Dobra, bierzemy innego. Już kolor. Nie wiem, może różowy. Jesteś różowy? No właśnie nie widzę, że jesteś. O, jest. Maria. A dobra, gramy Mister Beach. Turnieje. Nie stać mnie. Klasycznie. Opa, dupa, dupa, di, du. I was a feel about you. O, dobra, jaką mamy misję? O, fajnie. Gramy. Nie wiem, co to jest, ale okej. Miotki bardzo dawno nie grałam w miotki.
Tak. O nie. O. A, okej, dobra, nie kapuję. To było za szybko. Jestem zbyt debilowska w tym. A, okej. A można to jakoś, nie wiem, skrócić? Troszkę się boję. Przepraszam. Najmocniej w świecie. No to nie moja wina, że mam dopiero od niedawna Stumble. Znaczy mam od długo, ale w niego nie grałam. Hi, hi. Co za przypadłość. No tak patrząc realnie. Ej, dla mnie to tak wygląda creepy. O Boże. Uch. O. Fajniutko. No dobra, idziemy. Do głosu. Mhm. Co ja mam teraz zrobić? Ktoś mi powie? Ej, to było trudne. O Jezu. Ej, to jest trudne. To jest trudne, przyznam. <laughs> Nawet nie przyznam. Ja mówię, to jest dla mnie. Nie mam takiego big braina. Aby to przejść. Czy ktoś w ogóle ma? No, pewno nie ja.
No właśnie, ja nie mam, bo ja ciągle spadam i pewno i tak tego nie przejdę. Dajcie znać, widzowie, teraz w komentarzach albo później, jak skończycie oglądać, jak chcecie. Czy wam się to podoba? Po prostu, czy wam się dobrze sobie dam radę jak na rok przerwy. Ja Boże, co ja gadam? <laughs> Od Amongusa, rozumiecie? Od Amongusa, od Amongusa, od Amongusa. No. Dobra, widzowie. A teraz dajecie łapkę w górę i może to przejdę, może przejdę, może przejdę. No i nie przyszło. No bo to jest za trudne, patrzcie. Ludzie to sobie wskakują. Nagle mają przeskoczyć jeszcze tam. Nie wiem. A! Dobra, mam jeszcze szansę. Mam jeszcze szansę. Mam jeszcze szansę. Trzy osoby. Może nie przyjdę. A. To jest cud boski, rozumiecie to? Cud boski. Tymczasem co tam na YouTubie mamy? Boż. Puszczamy pykopa albo pyk na tobie. No to nie pan. O, nie. Za co? No rozumiem, że pewnie inaczej zrobić, ale za co? To jest mój przeciwnik boski. Znaczy przeciwnik Stumble Guys. To jest mój przeciwnik. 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 Nie. Nie pytajcie, po co ja to zrobiłem. Bo o to chodzi, że jak postawiałem sobie to o tak systematycznie. Ja nie lubię kostko. Nie wiem, czy wam o tym powiedziałam.
Dobra. Pamiętajcie, widzowie, żeby się nigdy nie poddawać. Choćby ście przegrali, o tak jak właśnie ja. Boże. Czekajcie, nagramy coś dla Kuby, okej. Wiadomość głosowa. Hejka Kuba, nagrywamy dzisiaj odcinek i widzowie chcą cię serdecznie pozdrowić. Nie wiem, czy chcą cię pozdrowić, ale za to wiem, że ty na pewno chcieli, żebyś był na ostatnim, kiedy indziej odcinku. Czyli może za tydzień. To pa. Też wyślij wiadomość głosową, to dam to na odcinku. Jak nie, to napisz. No jak widzicie, napisał. On jest nie jakby tego. Patrzcie. Dobra, to szukaj. O. Okej. O, właśnie. Poczekajcie. Myślę, że za jeszcze jedną rundkę se pyknamy. A jakby teraz tak odpalić Roblox? Tylko nie pojawiaj mi się na środku pokoju. I jak znam życie, pojawi mi się w środku. Dobra, widzowie, przepraszam, że nic nie mówię, ale rozumiecie, jestem też trochę... O, może tak. Po prostu jestem trochę zmęczona, no rozumiecie. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Boże, teraz taki. Nie pytajcie, czemu ja nie... Ja no jakoś wcześniej to przeszłam. To jakim cudem teraz tego nie mogę przejść? Ej, ty, zarobista pinka. No właśnie, nie tak. Dobra. Hop, hop, hop i hop. Jest! Doszliśmy, widzowie. To dzięki wam, bo pewno zostawiliście łapkę. Nie, czekaj. Łapkę w górę. Czy ja po prostu muszę patrzeć. Nie mogę pójść po inny. No jakoś mi się to blokuje, patrzcie. No dobra, i tak odpadnę, no.
No wiedziałam, że przegram, widzowie. Patrz, widzicie mój nick teraz. O tu. Widzicie? Teraz widzicie mój nick. Żeby nie było, że nie pokazuję w ogóle nicku, ale na razie to pa, pa, pa. Albo nie, czekaj. Nie. To pa, pa. Miłego weekendu, tygodnia życzę.